Nagrodę otrzymuje spektakl Staff Only, Biennale Warszawa. W reżyserii Katarzyny Kalba.
Anna Zapraszam na scenę. Zapraszam po odbiór nagrody.
No, emocje, jak widać, było, były ogromne. Ja powiem szczerze, że trochę mi głupio, że tak zareagowałam emocjonalnie, ale no sama prawda. Sama prawda i, i radość. To jest dla nas bardzo ważna nagroda, ponieważ Staff Only e, to już jest rodzina. To już jest rodzina, która mówi o, o nowym języku, która mówi o tym, żeby przekraczać granice, e, które często narzucamy sobie sami, ale często też mm, instytucja nam narzuca, tak? Dalej jestem wzruszona i chciałabym podziękować wszystkim twórcom e, tego projektu. Jest on niesamowicie ważny, e, teraz potrzebny właśnie w dzisiejszej Polsce, żeby opowiadać o tym, jak inny e, często szuka przestrzeni e, głosu dla siebie we współczesnym teatrze, w muzyce, e, w sztukach wizualnych. Ten, ta sztuka, ten spektakl jest zrobiony po to, aby tą przestrzeń dać aktorom, którzy są, którzy mają akcent, tak? Ale nie chodzi tylko o aktorów, o ludzi, którzy są z innego kraju. Chodzi o osoby, które mają naleciałości tak zwane, tak? Ze swojego domu, ze swoich małych ojczyzn, ze swojego podwórka, żeby nie karczować tego akcentu, żeby nie karczować siebie, ponieważ właśnie to my jesteśmy najważniejsi w tej sztuce. To my tworzymy ten kraj, my wszyscy, ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami.
Bardzo trudno jest mi podsumować ten festiwal, dlatego że y, ja rzadko jestem w emocjach, dlatego że nie mam na to czasu po prostu, ale to był mój pierwszy festiwal zrobiony tutaj po Joannie, która jest matką chrzestną w ogóle mojego pisania o teatrze i bycia w zawodzie krytyka teatralnego. Zresztą ten chrzest odbył się w taki sposób, że zaprosiła mnie tu na festiwal E, jakoś bardzo emocjonalnie odbieram ten festiwal i dzisiaj nawet rano zastanawiałem się nad tym, czy jakie spektakle, jaki spektakl bym wybrał, bo jeszcze w zeszłym roku jako prowadzący spotkania i, i dwa lata temu uczestniczyłem w obradach jury, ale po prostu nie było to, było to normalne. A teraz zastanawiałem się, co bym wybrał i myślę, że nie mogę jednoznacznie odpowiedzieć, ponieważ w sumie wybrałem te spektakle już raz wszystkie i to są takie moje przyszywane dzieci, takie adoptowane, w związku z tym trochę mi jest trudno. Bardzo się cieszę z werdyktu e, dziennikarzy, ale chyba jeszcze bardziej cieszy mnie werdykt e, publiczności, dlatego że kiedy programowałem ten festiwal i pomyślałem o Idiotach Marcina Wierzchowskiego, to sobie pomyślałem, że to jest najtrudniejszy spektakl zarówno w kwestii długości, tematu i, i dość takiej niekomfortowej sytuacji. I muszę się przyznać, że nawet nie przyznać, chyba przeprosić w takim układzie rzeszowską publiczność, bo pomyślałem, że będzie dla nich za trudna, a oni mi sprawili psikusa i wybrali najtrudniejszy spektakl, nagrodzili go swoją nagrodą, za co im serdecznie dziękuję. I już się wzruszyłem i właściwie nie mogę dalej mówić.
Festiwal Nowego Teatru, ten szósty, upłynął w takim bardzo bogatym nurcie, bowiem obok głównego konkursowego nurtu tego festiwalu, zresztą na który złożyły się spektakle niezwykle interesujące, różnorodne, pojawił się nurt off, bardzo ważny, też pokazujący taką przestrzeń wolnej twórczości grup, które są połączone jakąś ideą, jakimś tematem, który ich łączy. Mieliśmy również taki nowy, nowy wymiar laboratorium naszego teatralnego. Scena Nowej Dramaturgii pokazała trzy czytania performatywne spektakli, spektakle, które zostały zbudowane na tekstach napisanych specjalnie dla Teatru Wandy Siemaszkowej i właśnie z myślą również o prezentacji podczas festiwalu. No, te nowe nurty trzeba dozować. My się cieszymy, że publiczność na przykład w ciągu pięciu lat przyzwyczaiła się do, do tego festiwalu, do takich form, do takich otwartych jakby spektakli, czysto performatywnych, zaskakujących swoją estetyką, swoją poetyką. W tym roku dodaliśmy off, będziemy kontynuować właśnie taką akcję budowania współczesnych dramatów, więc myślę, że jakby bogactwo gatunków na tym festiwalu jest, jest dość duże i będzie chodziło o to, żeby to pielęgnować, żeby kolejny, jakby w każdym z tych nurtów w przyszłym roku znalazło się wiele rzeczy, które nas poruszą. I krótko mówiąc, Festiwal Nowego Teatru jest wystarczająco jakby awangardowy, poszukujący, żeby go jakby tylko dla zasady co roku nie zmieniać. Więc bardzo chcielibyśmy, żeby podobny profil tego festiwalu i po, podobna jego konstrukcja w przyszłym roku również okazała się tak interesująca jak, jak tegoroczna.